Dzisiaj jest absolutna kulminacja Dni Brodnicy 2023. No, słuchajcie, chyba przyznacie mi rację, jeżeli powiem, że dzisiaj na tej scenie wystąpią dwie legendy, prawda? Tak jest. Organizatorem koncertu jest burmistrz Brodnicy Jarosław Radacz. Koncert jest dofinansowany ze środków finansowych samorządu województwa kujawsko-pomorskiego. To jest ten czas, to jest ten moment. Teraz wy, przed wami Kasia Kowalska.
Witam serdecznie, Brodnica.
Rzucę ciężar twych kłamstw, powtarzanych co dnia. Zacznę wierzyć w to, że żyć bez ciebie się da. Obiecam otrzeć swe łzy, już wiem, nie po co mam żyć. By się zadręczać do wnętrza swój krzyk chować, nie tego chcę. I mimo, że masz u stóp cały świat, to wszyscy widzą. Twój każdy dzień wypełnia ból. Nie ma nic, czego ty nie możesz mieć. Nie ma nic, bo nie pragnę więcej niż mi dawać chcesz.
Mój dom to szare ulice, mój dom to kolejka po pracy, mój dom to ci smutni ludzie, mój dom to ty i ja. Gdybym miał urodzić się na nowo, gdyby drugą szansę los mi dał, poszedłbym tą samą ślepą drogą. Będę taki sam, zawsze taki sam. Bo jest paru ludzi, bo jest parę w życiu dobrych chwil, bo jest parę złudzeń, które warto mieć, by żyć. Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność. Dla mnie zrzuca ją, kiedy robi się ciemno.
Chciałem wam podziękować za ośmiorniczkę też, ale przede wszystkim za to, że mogliśmy tutaj dzisiaj zagrać, pośpiewać sobie wspólnie troszkę, poklaskać, poskakać. Było nam bardzo miło, było bardzo fajnie was zobaczyć. To zaśpiewajmy tą piosenkę do końca wszyscy, co? Głośno. Dobra?
Nie ma nikt takiej jak ja. Nie ma nikt takiej wiary w ludzi cały ten świat. Nie ma nikt tylu zmarnowanych lat. Nie ma nikt.